Witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj będzie o tym, jak pozbyć się zacinającej się muzyki przez głośnik Bluetooth. Ale uwaga, będzie to dotyczyło takich specyficznych lagów, a mianowicie takich, gdzie zacięcie się, czy taka po prostu przerwa w muzyce jest tylko w momencie, kiedy telefon blokujemy, czy też go po prostu nie używamy. Wtedy po prostu muzyka się zacina. Jak na przykład coś przewijamy sobie, szukamy jakiejś muzyki, to wszystko podejrzanie dziwnie dobrze działa. Co ciekawe, problem ten występował tylko na niektórych telefonach, które miałem. Tutaj macie zaznaczone dwa, na których właśnie coś takiego się działo. A żeby było jeszcze ciekawiej, trzeba tutaj powiedzieć, że problem ten nie występował nawet na wszystkich głośnikach Bluetooth, a mianowicie na głośniku jbl go 1 problem ten nie występował, na dwójce oczywiście występuje, na radiu, które mam w samochodzie problem ten nie występuje, natomiast na tym głośniku, co dziś pokażę, problem występuje, więc naprawdę nie wiem, od czego to zależy. Rekomenduję obejrzenie całego filmu, dlatego że większość osób myślę, że nie będzie mieć do czynienia z tym problemem, gdyż zauważyłem, że ten problem występuje na bardzo małej ilości telefonów, w dodatku takich starych gruzach jednordzeniowych. A myślę, że większość osób już ma teraz nowsze telefony niż ja. Dlatego rekomenduję pierw obejrzenie, jak wygląda w ogóle ten problem. To będzie właśnie teraz. No i na początku zobaczmy, w czym problem. Mam tu przygotowany głośnik Bluetooth, oczywiście telefon. Jako piosenkę po prostu otworzę tą nutę z GTA San Andreasa, jak się uruchamiało grę. Pochodziło tutaj mi o prawa autorskie. Nie wiem, dlaczego ten odtwarzacz wybrał jakieś losowe zdjęcie i ustawił je jako okładkę albumu, no ale dobra. Tak więc zobaczmy, w czym problem. Odtwarzanie włączone. Już to słychać. Ble, po prostu. Tego się nie da słuchać. Nie. Trzeba to wyłączyć. O, teraz co to było? No właśnie. Taki oto problem. Jak go rozwiązać? Telefon przecież jest bardzo blisko głośnika Bluetooth, więc to nie odległość. Zobaczmy rozwiązanie i przyczynę oczywiście. Tak więc na początku zobaczmy, co powoduje problem. Sprawcą tego całego lagowania się jest zarządca procesora. Na potrzeby tego odcinka włączyłem tutaj pokazywanie częstotliwości taktowania procesora, to jest ta liczba 0, coś, oczywiście w gigahercach. I tutaj takie kreski to jest użycie procesora. Jak widać, częstotliwość się zmienia. Teraz jest 0,8, teraz 0,2, 0,3, 0,8 znowu, 0,3. Za jakiś czas być może spadnie do 0,1, o właśnie. I właśnie to jest całym problemem. Po prostu częstotliwość procesora jest podczas odtwarzania zmniejszana do tego stopnia, że albo procesor, albo coś, co korzysta z procesora, nie daje rady po prostu nadążyć z, no powiedzmy tak najprościej, odtwarzaniem muzyki i po prostu pojawia się zacięcie takie, taka przerwa po prostu. Więc teraz przejdźmy do rozwiązania tego problemu.
No i dobra, teraz jak rozwiązać ten problem? Są dwie opcje, albo taka, jeżeli mamy root, to dobrze, tak właśnie ja tu pokażę. Natomiast jeżeli nie mamy rootu, no to potem coś powiem, jak to mniej więcej sobie z tym poradzić. Tak więc, jeżeli mamy root, należy pobrać jakiś program do podkręcania procesora. Ja użyję tutaj SetCPU. Czasami może się tak zdarzyć, że jeżeli mamy jakiś ROM customowy, to być może już w opcjach będzie możliwość podkręcania procesora. Tak jest w przypadku tego telefonu. No potem pokażę, jak podkręcić procesor na tym drugim telefonie. I już jak mamy program SetCPU, oczywiście link będzie w opisie, żeby go sobie pobrać, ten programik, plik APK znaczy się. No i tutaj trzeba oczywiście na początku zezwolić tam, jak będzie jakaś prośba o dostęp root. No i teraz tutaj chodzi o tą dolną częstotliwość, czyli nawet nie chodzi o podkręcanie procesora, to po prostu nie będę tego ruszał nawet. Po prostu trzeba zwiększyć tą najniższą częstotliwość. Jak widać teraz procesor schodzi sobie z 800 MHz na 122. Wystarczy podwiększyć to na powiedzmy tyle. Ja zawsze robię tak o, czyli żeby ciągle była ta sama częstotliwość. Jak widać, ona jest tutaj też cały czas taka sama. I w tym momencie odtwarzanie muzyki będzie płynne, bo teraz no, zarządca procesora, czyli to on demand, no nie zmniejszy częstotliwości, co nie spowoduje właśnie przycięcia się. Czyli tak jakby procesor czy jakieś inne elementy w telefonie będą no, nadążać, żeby odtwarzać tą muzykę. Alternatywnie, jeżeli nie chcemy tego tutaj zmieniać, to po prostu możemy zmienić zarządcę procesora, na przykład na performance. O, to nie to. Oho, teraz będzie się mulić. Performance, dobra. I teraz jak widać też jest cały czas ta sama, czyli maksymalna częstotliwość, bo ten zarządca performance tak działa. Tak więc zobaczmy efekt. Ustawmy tak jak było i taką częstotliwość i jak teraz się będzie odtwarzać. Ustawienia są już ustawione tak jak trzeba, tak więc pora włączyć odtwarzanie muzyki. Kurde, nie to nacisnąłem. Jak widać, wszystko działa tak jak trzeba. Więc już myślę, że więcej nie trzeba pokazywać. I też częstotliwość cały czas utrzymuje się na 0,8, czyli tak jak powinno być. A użycie procesora, no tak mniej więcej na połowę. No trochę teraz w górę. Ale jest to stabilne. Jak przestawimy sobie częstotliwość na mniejszą, to myślę, że od razu powinny się pojawić jakieś zacięcia. Już częstotliwość zaczęła spadać. O już. Już, znowu.
Nie, to już dno, że tak powiem. O, teraz co to było. Tak więc oto rozwiązanie, jeżeli mamy root. No i co zrobić, jeżeli nie mamy rootu na telefonie? Też taka sytuacja może być. Tutaj jest trochę gorzej, ale jest pewna metoda, trochę głupia, ale rzeczywiście działa w tym przypadku. Wystarczy, że uruchomimy po prostu stoper, o, w ten sposób. To już powoduje, że częstotliwość procesora nie spadnie za nisko. To jak widać, jest 0,2 cały czas, ale do 0,1 nie spada. Jest 0,8, włączmy muzykę i będzie działać. Ja już trochę przyciszyłem. Jest 0,8, 0,4, 0,8. No chyba to jest w miarę dobre rozwiązanie. Zatrzymajmy to. No już tu się piosenka skończyła akurat. Więc takie coś. Drugie rozwiązanie dla osób, które nie mają zrootowanego telefonu, to chociażby taki programik, który wizualizuje muzykę. W sensie to takie, no, rusza się coś po prostu na wyświetlaczu. Procesor został obciążony całkiem spoko, jest 0,6, 0,8, częstotliwość 0,4, ale muzyka się nie zacina. Po prostu coś musi się ruszać na wyświetlaczu. Jak tak zrobimy, to zaraz, o, już jest 0,2. I już się raz przycięło. Drugi raz. Trzeci raz. Więc po prostu coś musi się ruszać na wyświetlaczu. Aczkolwiek, co by było, jeżeli zrobimy tak? No przecież wtedy taki program chociażby przestanie się tutaj ruszać, nie? Na to jest też sposób. Ja używam zawsze, kiedyś jak nie było tutaj jeszcze rootu, używałem po prostu programu Terminal Emulator i tutaj używałem komendy ping, którą teraz wpiszę na szybko i oczywiście będzie powiększenie, co trzeba wpisać. Tak więc jeżeli mamy pobrany i zainstalowany program Terminal Emulator, oczywiście link do pliku APK będzie w opisie filmu, to wpisujemy sobie komendę właśnie ping -i i tutaj 0,01, czyli jakąś taką małą liczbę i oczywiście pętla zwrotna, czyli 127.1. Pykamy Enter i jak widać po prostu procesor <laughs> został obciążony do 0,8. Ta komenda po prostu będzie się bardzo szybko, tutaj widać jak się te numerki zmieniają, tutaj oto. Po prostu to nie pozwala procesorowi czy temu zarządcy zmniejszyć częstotliwości. Niestety użycie trochę może przesadziłem z tą liczbą 0,01. Większa liczba to oczywiście mniejsza częstotliwość tych komend ping. Trochę może za dużo. Zobaczmy, czy będzie się płynnie odtwarzać. Jest nawet lepiej niż myślałem. I możemy zablokować. I to cały czas będzie działać, w sensie ten ping. Tak, z takiej metody kiedyś korzystałem, jak nie było tutaj jeszcze rootu. No i teraz jeszcze zobaczmy, jak to zrobić na takim telefonie, gdzie w ustawieniach mamy tą opcję. To jest to samo praktycznie. Czyli tu przechodzimy do ustawień, do moje urządzenie i wydajność.
Ok. I tu już mamy procesor. I o, to są takie, ja takie ustawienia używam, więc wystarczy tą minimalną częstotliwość zwiększyć z tych 122 na przykład na 480 i też by nie było problemu. Tu jeszcze był, o tak tam, nie to, tylko on demand, tak było wcześniej. Ja tu używam Smartass H3, aczkolwiek na tym telefonie nigdy nie miałem problemu z zacinaniem się muzyki, czyli mogę spokojnie zrobić tak o. Tylko że na tamtym telefonie, o na tym, tego Smartass H3 zarządcy nie ma. Więc trochę lipa, nie? No. Tej górnej częstotliwości nie ma potrzeby ruszać, bo ona tutaj nie ma jakby nic. No chyba że ustawimy ją na 200 coś, no to wtedy <laughs> będzie muzyka się owszem zacinała.
No i to już jest koniec tego odcinka. Ja dziękuję za obejrzenie, pozdrawiam i zapraszam na swój kanał. Do następnego razu. Cześć!